Um, chciałem pokazać, co
Ania, to chyba nie pasuje do naszego briefa.
nasz brief nie obejmował. No co zrobisz? Wydaje mi się, że to jest naturalne w tym świecie influencerskim. Dzień dobry internecie. Dziś chciałem wam pokazać, że każdy z nas tu może być reżyserem. Założyć moje okulary reżysera, producentem. Nikogo nie interesuje, ale kocham te ściereczki. Spielberg też to podobno robi. Każdy musi posprzątać najpierw swój plac. Scenarzystą.
Monikę nakładającą produkt, zbliżenie na produkt.
Mhm. Czytaj dalej.
Tam nic więcej już nie ma.
To jest wszystko?
Tak.
I jeszcze może zarabiać na tych filmowych produkcjach. Zarabiać na chleb w tej rodzinie. To jest niesamowite, jak się świat zmienił w ciągu nie wiem ilu, kilkunastu, dwudziestu lat. Jak wiecie, no czasem y, tworzymy jakieś tu produkcje wideo, oprócz kursów, oprócz różnych rzeczy, żeby na przykład coś zareklamować. No i tak sobie myślę ostatnio, jak to w ogóle wyglądają współprace reklamowe, jak się kręci te reklamy, jak to w ogóle wygląda. To jest bardziej prozaiczne niż się wydaje. To jest jakaś sama drama, jedna wielka.
Zostawiłeś papruchy w umywalce.
Dlatego tu od kuchni wam pokażę, jak to wygląda. Że to nie jest takie nie wiadomo co, dużo ludzi siedzi, niesamowity scenariusz, make-up i światła wjeżdżają i w ogóle wszystko. To tak nie wygląda już na internecie. Jest zazwyczaj one man, one girl team. Ale to jest dobrze, bo to znaczy, że ty po drugiej stronie dzielicie tak mało, żeby robić własne produkcje wideo albo reklamy dla kogoś, dla jakichś firm. Możesz to zacząć robić już. Wystarczy telefon albo jakiś aparat taki jak ten. Jaka to jest genialna dla nas szansa. Ale teraz tego nie ochlapuj wszystkiego. Kurde, patrz what you doing. Co nie? Tak samo YouTube przecież. Jak niewiele trzeba, żeby nagrywać o czymś, mieć hobby, YouTube monetyzuje te treści, wyświetlają wam się reklamy, więc można na tym zarabiać jako drugi. To jest genialne. Uważam, że to jest genialne, bo pamiętam jeszcze czasy, jak kiedyś ktoś chciał robić wideo albo miał ideę, żeby być jakimś scenarzystą, reżyserem, to trzeba było mieć masę pieniędzy, znajomości, sprzętu, umiejętności. Scenariusz teraz będę próbował zamienić na, który sam stworzyłem.
Ja wymyśliłam ten scenariusz.
Jest. Ale to jest... Teraz włączysz kamerkę, sprawdzisz na YouTubie, jak to robią inni, no i możesz to robić. Może ktoś nie zadbał o to, żeby tu było czysto, więc ja to muszę kogo tu wywalić z tej roboty. Więc się okazuje, że nawet wielkie gwiazdy, takie jak ja, formatu światowego i dużego, muszą sprzątać, zanim nagrają coś. Dostęp do informacji jest tak niesamowity, wzorować się, zainspirować, poprawić jakieś elementy, żeby to było wasze, bo to kupujemy w socialmedia. Nie niesamowite przygotowanie, super profesjonalne sesje zdjęciowe, tylko nas, was kupujemy. Ty jesteś ważna, ważny tu w tym internecie. Jak chcesz więcej takich arkanów, jak to się w ogóle wszystko odbywa i w jaki sposób trochę dojść do tego internetu i wykorzystać do swoich celów, albo na tym jeszcze zarobić, dlaczego nie? No to subskrybuj, po więcej, będzie miło, będziemy się tu spotykać częściej. Albo jak masz jakieś pytania, albo co byś chciała, chciał zobaczyć w odcinku następnym, to wpisz koniecznie w komentarzu. To są kosmetyki, które są ważne.
Oczywiście. Jej ulubiona suszarka. Genialna. Ostatnio treści na internecie bardziej się lajkują, te takie bardziej naturalne, jak coś komuś nie wyjdzie na przykład, a nie jak jest wszystko tak przygotowane, jak w moim ulubionym serialu. Jak coś można mimo forsy źle zrobić. With Love, with Meghan. To jest hit. Więc ludzie nie lubią takich rzeczy oglądać. Sztuczne, wystudiowane. Nie lubimy takich treści na internecie. Malutki zespół, kamerka, ktoś to nagrywa, jest to pomontowane, poprawione trochę kolorki. I to wszystko. Czekaj, czekaj, najpierw jeszcze najazd na ciebie. Jeszcze raz. Jak na... kręcimy. Jezus, nie, nie ma ręcznika. Wyszła reklama? Wyszła. Jest fajna? Fajna.
To było dla mnie zaskoczenie. Problemy z cerą, trądzikiem różowatym po czterdziestce, suchość, uczucie gorącej skóry, widoczne naczynka sprawiły, że musiałam wybrać pielęgnację na dzień. Wybieram wersję z filtrem pięćdziesiąt, bo ochrona takiej skóry to must have.
Fenomen internetu. Dlatego się cieszę i dlatego chciałem wam pokazać, jak to wygląda. Wiadomo, jakość i dopasowanie do tego, żeby było wiadomo, jak to nagrać, żeby ludzie po drugiej stronie i żeby im się to spodobało i żeby to im dało jakąś wartość, żeby wiedzieć jak, no to możesz wejść na moją stronę jak się nie narobić kropka p l, pobrać sobie e-book, jak w ogóle zacząć, albo sprawdzić kurs mój, ten, który nagrałem, Twoja pierwsza rolka. I tam w zasadzie jest wszystko to, co my tu użyliśmy, żeby to wszystko nagrać. Jakby te, jakbyśmy to robili poprzez, zobaczcie, agencję jakąś, jedną, drugą, trzecią, to by było dziesięć spotkań, dziesięć tysięcy briefów marketingowych. Trwałoby to trzy miesiące, żeby to zrobić. Na końcu by się okazało, że rezultat jest taki sam, tylko kosztowało to dziesięć razy więcej i zajęło to wszystkim dziesięć razy więcej czasu. Każdy miał inną opinię. Jak myślę sobie, jakie jest największe wyzwanie takiej pracy, to jedynie to, żeby z tym klientem się porozumieć. Zawsze wszystko pada na linii komunikacji, zawsze. Jak już się dotrze jakoś i wiemy, co od siebie wymagamy, co możemy dostarczyć, to reszta już jest z górki. Ustalmy, co potrzebujemy, zapiszmy to zawsze i sprawdzanie, czy na pewno zmierzamy w dobrą stronę. Bo wiadomo, że można ponagrywać, dużo rzeczy zrobić, strony internetowej w ogóle tak na przykład, a na końcu się okaże, że te tory się rozjeżdżają w nieskończoność. I dopiero jak żeśmy wydali kupę forsy, to się okazuje, że to zupełnie było co innego. Dlatego ja tu się z wami komunikuję przejrzyście, transparentnie. Także tak to wyglądało. Dawajcie znać, co tam u was, jak tydzień się kształtuje, czy jest fajnie, czy jest przyjemne. Wiosna już jest. Czy może być lepiej? Ten odcinek plus wiosna. Nic lepszego się nie mogło wydarzyć. Do zobaczenia w następnym. Pa, pa! <laughs>